Piątek, siódma dwa, dwudziestego siódmego stycznia. Chyba znów nie będzie nam dane zaznać żywego słońca. Znów zachmurzenie i znów ponuro. Ale chyba tym razem na pewno nie ma <laughs> mrzawki. Chyba na pewno. Nie no, wczoraj było tak pół na pół i wydawało mi się, że nie ma mrzawki, a była. Ale dzisiaj już jest suche powietrze, suche wszystko, więc już powinno być ciutkę lepiej. Dzisiaj postanowiłem zrobić coś, czego nie planowałem, czyli wziąć i przebiec się na pięć kilometrów. Tak dużo osób ostatnio tu biega wszędzie dookoła. Stwierdziłem, że w sumie trzeba coś się przebiec. Umawiam się z Pawłem już chyba od <laughs> dwóch albo trzech tygodni na bieganie, ale cały czas się rozmijamy gdzieś, albo nie mamy chęci, kondycji. Także chyba muszę samemu się przebiec. Także zapraszam was do towarzyszenia mi w przebieżce. Parę chwil marszu na złapanie oddechu. Tak w ogóle to G P S pokazuje mi, że przebiegam już chyba z pięć kilometrów, a jest niecały jeden. Więc podejrzewam, że przez chmury są takie zakłócenia, że szaleję i zlicza mi miejsca, w których nie byłem. Czyli dzisiejszy bieg raczej nie będzie miarodajny. No ale przebiegnę, co, co przebiegnę. <laughs> Dobra, do dzieła. Ta rzeczka na mostku zawsze jest wyschnięta. Tutaj co najwyżej jest parę kałuży. A teraz płynie normalnie strumyk. Także zdaje się, że odwilż pełną parą. Zobaczmy drugie miejsce. Jak tamtędy płynie, no to tutaj będzie mega płynąć. Nie, no tutaj wygląda mniej więcej standardowo. Ale jakoś łyso tutaj. <laughs> Gimbal protected. Co tu się dzieje? Nie mów mi, że kamera mi szwankuje. Nie.
O wow, kamera mi szwankuje. No dobra, to kamera przestała się obracać. <laughs> O, ja nie cały rok jej używam, no. Nie no, możliwe, że trochę mróz jej przeszkadza. Coś się chyba tylko zgliczowało, bo już zaczęła się kręcić z powrotem. Ale mi się gorąco zrobiło. Nie lubię, jak mi się sprzęt psuje, <laughs> gdy nie stać mnie na zastępczy. Do przodu, do tyłu, do przodu, <laughs> do tyłu. No i naprawiła się. No. A dzisiaj Karol pokazywał mi ten um, komiks, gdzie ktoś się pytał swojego dziadka: dziadku, dziadku, dlaczego mamy taką technologię, możliwości, sprzęt i wszystko, a jesteśmy sfrustrowani, musimy pracować dużo, jesteśmy smutni i, i źli. Dziadek powiedział, no bo kiedyś jak coś się zepsuło, to wystarczyło to kopnąć, uderzyć, uderzyć kluczem do, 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 do naprawy, uderzyć młotkiem i to mogło zadziałać. A jak nie zadziałało, to przynajmniej się mogłeś wyżyć. A dzisiaj pracujesz przez dwie godziny, komputer kasuje ci całą pracę i co zrobisz? Uderzysz komputer? No nie uderzysz komputera, pójdziesz, uderzysz ścianę, uderzysz w stół. A komputer dalej tam będzie stał i dalej będzie obiektem frustracji. No, kamery też nie uderzę i też nie rzucę ją. Tylko się mogę frustrować. <laughs> Dobra, czas to wybiegać. No okej, bieg zaliczony, kamera chyba się naprawiła. Ale teraz drugie rozczarowanie tego wieczoru. Strava mi zarejestrowała jakieś przewspaniałe superpozycje w biegu. I na moje oko przebiegłem około pięć kilometrów, Strava mi naliczyła trzynaście czterdzieści pięć. Yy, no, co tu jeszcze mi powiedzieć mądrego ta Strava? A, to poszczególne kilometry. No to na przykład siódmy kilometr trzasnąłem w dwie sekundy. Niezły jestem. Ósmy miałem już trochę gorszy czas, osiemnaście sekund. <laughs> No, miałem takie słabsze momenty, gdzie miałem minutę trzydzieści cztery, ale to zdarzało się też czternaście sekund, więc nie jest źle. <laughs> Nie no, to jakaś masakra jest po prostu. Jak to się w ogóle wydarzyło? Ja ostatni raz takie wykresy y, współrzędnych G P S widziałem z dziesięć lat temu na telefonach, które ledwo co się uruchamiały. A to zdecydowanie nie jest taki telefon. No, a Stravy używam dlatego, że tam mamy challenge'a przed biegiem firmowym i chcemy się zobaczyć, jakie czasy wyrabiamy. No i najwyraźniej mój, <laughs> moja przebieżka nie będzie jakaś turbomiarodajna, więc nasz kapitan, gdy będzie formułował dwie drużyny, to raczej nie będzie miał dobrego feedbacku ze Stravy na temat mojego e, tempa.
No i tak, no powinienem znowu uderzyć w telefon, zobaczyć, czy się naprawił. I <laughs> jeżeli się naprawi, to wow, naprawiłem. Jeżeli się nie naprawił, no to znaczy, że był do wymiany. No ale nie był do wymiany, bo to normalny telefon. A Strava tak dużo ma funkcji premium, tak często tutaj blokuje feature'y za, za, za kontem premium. To jest takie, to jest taka apka freemium, że mogliby trochę popróbować jednak też darmowego algorytmu jakiegoś użyć na wygładzanie współrzędnych. Ech, szkoda strzępić. No, ale spoko, nawet nie było tak źle, bo jest chyba troszkę mrozik, ze dwa stopnie, nie ma wiatru, nie ma mrzawki, więc cały śnieg, całe błoto takie trochę przymarznięte, więc można było sobie spokojnie biec. Nie było ślisko, bo nic nie padało. Także jestem zaskoczony, jak dobrze mi ta przebieżka wyszła, ale dopiero się okaże za trzy dni, czy dostanę <laughs> jakiegoś przeziębienia i mnie zmiecie do łóżka, czy, czy faktycznie moje ciało to przyjmie na klatę i, i będzie gitara. No, w każdym razie przebieżka pięć kilometrów, styczeń. Polecam, jakby ktoś się zastanawiał. <laughs> Jednej rzeczy tylko trochę nie przewidziałem, że mój intermittent fasting, mój post przerywany jest przystosowany przez ostatnie miesiąc, dwa w zasadzie do niebiegania. A dzisiaj się przebiegłem już po zamknięciu okna żywieniowego i mnie masakratorsko głód teraz skręca. A w zasięgu dwóch metrów ode mnie leżą pierogi domowej roboty. No właśnie, się okaże. Ale dobra, wytrzymam, dam radę. Jestem tutaj przykładem, oglądajcie mnie, bierzcie ze mnie energię, czerpcie ze mnie inspirację, więc nie zjem, wytrzymam. Jutro o ósmej bodajże zaczynam, czy jakoś tak. I nie będę jadł pierogów, bo gluten, a jednak to mi nie wchodzi za dobrze. Chyba mnie high endorfinowy, czy te inne cuda, co się przy biegu wydzielają, złapał, że tak zaczynam się wysławiać. Dobrze, na dzisiaj to tyle. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia już jutro. Hej!